Siemanko moi drodzy, witajcie w tym dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest yy, Sylwester, a więc czas na yy, drugie w historii istnienia tego kanału podsumowanie kanału za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Będzie to podsumowanie, powiemy sobie mniej więcej. To podsumowanie nam zajmie y, tylko jeden odcinek, nie tak jak w tamtym roku dwa. No ale nam zajmie tylko jeden odcinek i, i myślę, że na spokojnie wszystkie zdążymy omówić kwestie. Będziemy omawiać kwestie, jak mój się kanał rozwinął i tak dalej. A więc już nie przedłużając, lecimy. Na podsumowaniu tego kanału chciałbym przede wszystkim yy, dodać yy, te aspekty, że bardzo mi się podoba, jak się rozwinął mój kanał. Yy, mam po, mam po prostu dużą ilość subskrybentów, wyświetleń. Yy, przede wszystkim te serie, jakie zacząłem nagrywać, wi- widzę, że tutaj się one pod- podobają bardzo i no i jest, no i jakoś sukcesywnie to idzie. A więc się bardzo tutaj z tego powodu cieszę. Ym, przede wszystkim y, może już przejdźmy po prostu do głównego meritum tego mojego podsumowania kanału, żeby tak też za długo nie przeciągać, ale jednak żebyśmy trochę y, podsumowali ten kanał. No bo to przecież y, w dniu dzisiejszym jest drugi dzień y, maratonu. A więc tak, pierwszy film y, wrzuciłem y, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. On zgromadził do tej pory dwadzieścia polubień i sto osiemdziesiąt osiem wyświetleń. To taka ciekawostka, już, już dalej nie będziemy filmów omawiać, ale przejdźmy teraz, y, może ja wam tutaj y, pokażę to zaraz na ekranie głównym. A więc pocze-, poczekajcie y, chwileczkę i z-, zaraz się widzimy. Pstryknę palcem i się widzimy. Także tak jak mówiłem, się już widzimy. Yy, tak, tutaj macie, yy, przed wami jest wyświetlony mój kanał. Yy, I tak, yy, Kacper Molka, czterdzieści pięć subskrybentów, do tej pory prawie dziewiętnaście tysięcy wyświetleń. Tutaj jeżeli chodzi o mój kanał, co wam jeszcze chciałem powiedzieć.
Możecie sobie zobaczyć moje filmy. I jak widzicie, tutaj tak się przedstawiały moje filmy. Były kocie walki, sportowe ciekawostki, zima, owoce. Sportowe ciekawostki nigdy nie znikną kana- z kanału, bo to jest taka moja seria, bym powiedział, że ją, że <laughs> na zawsze będzie na moim kanale. Mamy tutaj też inne serie, zwiedzamy, tutaj wprowadzałem różne takie inne filmy. Było też również gram w Draft Football dwadzieścia. Były również też z tego odcinki. Był też gram w, gram w Roblox. By, być może ta seria wróci. Postaram się, by ona wróciła. Ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Było tutaj zwiedzanie. Myślę, że odcinek po nowym roku ze zwiedzania też się pojawi. No i tutaj. No były też jeszcze świąteczne tradycje, jak widzicie. Dużo, dużo, dużo naprawdę filmów było. Jakby na to nie patrzeć. I dużo też komentarzy było. Oczywiście wszystkie się staram serduszkować, żeby to nie powiedzieć. Wszystkie komentarze są dla mnie ważne, także możecie pisać komentarze, jakieś pomysły na nowe serie i tak dalej. Ja jestem, ja jestem jak zawsze otwarty na to. Także widzicie. A kanał utworzyłem szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Chyba jeszcze tylko tego nie dodałem. Także w gruncie rzeczy mniej więcej wygląda. Oczywiście chcę, teraz jest podsumowanie kanału, więc chcę pozdrowić wszystkich moich widzów, moich subskrybentów. Dzie- dziękuję wam za to, ja postaram, by na, sw- by na moim kanale jeszcze serie były urozmaicone, czyli i żeby było więcej i więcej i więcej nowych serii. No. Zresztą jutro będzie, będzie kontynuacja serii w nowy rok, ale, prze, ale przekonacie się jaka. Wróci po rocznej prawie przerwie, więc, więc się przekonacie. No i będzie to kolejny dzień maratonu. Także tak to wygląda. No już rok temu robiłem takie podsumowanie kanału i w tym roku też takie samo robię. Że tak widzicie, tutaj, tak są, tutaj mam taką tapetę ustawioną, bardzo, bardzo mi się ona podoba. A więc, a więc tak właśnie to mniej więcej wygląda.
No, także jak mniej więcej to, żeście po prostu yy, widzieli to, co miałem wam do pokazania. Yy, no, ogólnie jestem zadowolony tutaj, yy, tutaj z tego wszystkiego, jak, jak się, yy, ile się filmów i tak dalej, ile się dobrych rzeczy udało zrobić w tym roku, bo naprawdę, no, kawał jednak, jednak pracy tutaj do tej pory na moim kanale się ukazało sto, sto trzydzieści dziewięć filmów, ten będzie sto czterdzieści, a więc, a więc widzicie, jest szansa, że może w następnym roku, jak się spotkamy na podsumowaniu, będzie już tych filmów dwieście. Zobaczymy, jak to pójdzie, jak też będzie z czasem i tak dalej. Ale myślę, że na pewno jakieś nowe, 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 nowe serie się, się ukażą, tak? Bo chcę jednak dalej yy, rozwijać ten kanał, bo widzę, że widzę, że naprawdę fajn, fajnie tutaj on wygląda. No. Także jesteśmy teraz o, osobi-, obecnie po świętach yy, Bożego Narodzenia. W dniu dzisiejszym właśnie mamy Sylwester, więc życzę wam yy, hucznego Sylwestra i tak dalej. A jutro mamy y, nowy rok, więc przede wszystkim życzę wam szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń i czego tam sobie życzycie. Miejmy nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie udanym rokiem. No w końcu dwadzieścia dwa to moja liczb-, e, ulubiona liczba, więc, więc mam nadzieję, że, że tak będzie. Także e, rok temu też robiliśmy jeszcze raz takie samo podsumowanie i w tym roku też robimy takie samo podsumowanie. Co by wam jeszcze tutaj y, powiedzieć o moim kanale? Może da-, dajcie znać, jak wam się w tym roku filmy po prostu podobały. Mm, czy chcielibyście może coś na mój kanał wprowadzić, jakieś, jakieś inne serie. Jakieś zupełnie różne, przedziwne serie, ale na pewno każdy pomysł będę czy-, czytał i będę po prostu serduszkował. No na pewno nowo-, nowością w tym roku na moim kanale były moje owoce, kocie walki.
No i zima. Jakby to powiedzieć, to były, myślę, takie główne nowości. No i gram w Robloxa, to też, to też była taka, y, taka nowość, jeżeli chodzi o te wszystkie serie. Także jeszcze raz wam życzę hucznego Sylwestra i do zobaczenia w nowym roku. Maraton dalej trwa, dzisiaj mamy drugi dzień. A więc dziękuję wam za odcineczek yy, i do następnego. Siemanko, cześć, czołem i szczęśliwego nowego roku. Siemano i cześć!